Sie, siema, siema, jestem Graca. Tutaj mamy zawodnika.
Siema.
Jak się nazywasz?
Pieter.
A tu mamy drugiego zawodnika.
Gołąb.
Gołąb się nazywa. Tutaj pokażemy ich bolidy. Czekajcie. Tutaj jest mój oczywiście. E, tutaj Pietera, a tu Gołąba.
Dzwońcie pod zero siedemset.
Polecam. Tutaj.
Pytajcie o bolida.
<laughs> Dobra, lecimy.
Kurwa, szybko, że ma pluaż.
Lecimy ze stolikami. Patrzy. Tu Pieter leci stoliki. Było dobrze. Lecimy. Pieter leci treningówkę małą. Było ładnie. Lecimy. Tu jeszcze hip. Było dobrze. Tutaj drugi raz. Teraz będzie hip.
Siema.
Gołąb leci. Jakie loty? Powiedzmy, że było dobrze. Dobra, teraz hip. Hip był nieudany, teraz Pieter. Boom. Teraz hip będzie. Teraz Pieter będzie leciał dużą. Poleciał wysokie loty. I teraz hip. Zawraca i leci. O, wjechał tylko. Dawaj, lecisz! Teraz gołąb bez cięcia. O, on małą? Mała. Dobra. Może hip. Hip. Pieter leci znowu stoliki. Było ładnie. Gołąb się szykuje na stoliki chyba. Tu próba testowa. O, było dobrze. Niby test, ale dobrze. Jest, było wszystkie całe. Pieter, jak to oceniasz? No, polecasz? Dirt Park Strzegom.
Tera Graca. Graca teraz leci treningówę.
To już koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Siema.
Nara.